Poprosimy o zamknięcie drzwi, dobrze?
Na swoim krzesełeczku.
Czytamy.
Aha, bo tam Oliwia.
Oliwier wstanie, mama.
No to wstają te piosenki, czy siedzą? No wstaną.
Święta, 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 święta są. Święta, święta, wszyscy świąt już chcą. Na mojej choince ozdób dużo jest. Wiszą dla mnie lampki, bo łańcuch też. Święta, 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 święta są. Święta, święta, wszyscy świąt już chcą. Na mojej choince ozdób dużo jest. Mikołaj przyniósł w tę świąteczną noc. Święta, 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 święta są. Święta, święta, wszyscy świąt już chcą.
Olek.
Olek. Siadamy.
Olek, wychodzisz.
Olek.
Olek, wychodzisz na środek, mówisz wierszyk.
Ja powiem.
Nie, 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 nie. Dwóch Olków jak się ma.
I gwiazdka na niebie widoczna się stanie, musi przejść gruntowne nauczanie, jak błyszczeć, lśnić, magiczny syłać blask, jak robić wrażenie na każdym z nas.
Jak zapisywać w pamięci dzieje świata i pamiętać historię przez długie, długie lata. Zatem w Gwiezdnej Szkole witamy i na przedstawienie gorąco Państwa zapraszamy. Dzień dobry, moje kochane gwiazdki.
Dzień dobry, czekamy na nowe opowiastki.
Jest to czas wyjątkowy, ma wielkie znaczenie. Zbliża się bardzo ważne wydarzenie.
Olek.
Olek, ja.
Ja powiem, każdy kto pamięta, Zbliżają się Bożego Narodzenia święta.
Przybierzemy.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają sobie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawaj
Daj swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Siadamy.
Masz rację, gwiazdko, lecz dla przypomnienia, czy ktoś nam opowie historię Bożego Narodzenia? Nie.
Dawno, dawno temu w pewnym mieście Betlejem narodziło się dzieciątko, co zmieniło dzieje.
W małej szopie na sianie położony leżał król, Zbawiciel nowonarodzony. Maryja Panna Jezuskowi śpiewała, wraz ze świętym Józefem dziecko piastowała. Lena. Lena.
I choć bez luksusu, i chociaż bez luksusu,
Nie skromnie.
Narodzin.
drogi Jezusa cieszyli się ogromnie.
Pomożesz mi, Oliwier, bo to jest Oliwiera rola? To ja powiem za Oliwiera też.
Gwiazda.
Gwiazda w tej historii też znaczenie miała. To ona drogę wędrowcom wskazała. Wielu Jezusa powitać i dary złożyć chciało, a po drodze tak właśnie śpiewało.
Wstajemy. Wstajemy. Wstajemy ładnie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy Jego i Maryję Matkę Jego.
Głośno. Mędrcy świata, monarchowie, ludzie prości, pastuszkowie, tam, gdzie gwiazda swym blaskiem wskazała, tam każda osoba dzielnie zmierzała. Iga. Złożyli
Podarunki
nisko.
się kłaniali, Zbawiciela świata wspólnie powitali.
Brawo. Kacper? Anna.
Na Panią święty świętuje się.
Brawo. Piękna opowieść, lecz mam pytania. Jakie są tradycje tego świętowania? Olek Goszczyński. Jest wigilijna.
Jest wigilijna wieczerza pełna pyszności wśród przyjaciół żony w gości.
Zaproś. Ślicznie. Jest opłatek, życzenia pod obrusem siano i talerz dla gościa, którego się nie spodziewano. Pod choinką kolorową leżą prezenty, które przyniósł dla każdego Mikołaj Święty.
Oskar, po wieczerzy. Po wieczerzy.
Pomogę ci, Oskar. Po wieczerzy jest pasterka i kolędowanie.
Po wieczerzy.
Wszędzie wkoło słychać radosne śpiewanie. Nawet tutaj wśród gwiazd dobrze wiemy, że to już świąt czas.
Gniewko.
Świecimy.
Świecimy innym blaskiem, jo co jaśniejszym. Gdy grudniowy czas je co jaśniejszym.
Ach, dość już tego gadania, czas na przerwę. Zapraszamy do śpiewania.
Odsuwamy się od krzesła.
Idź, bo tam pasterka idzie, kolego.
Lena.
Idź.
Świeci gwiazdka, jedna druga, główką kręci, okiem mruga. Wszystkie gwiazdki zaświeciły, wszystkie razem zatańczyły.
Odwracamy.
Chodź gwiazdeczko, chodź gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Chodź gwiazdeczko, chodź gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Krążą w koło gwiazdki okiem, czasem nóżką, Trudno sobie, czasem główką pokiwają i mrugają, wciąż mrugają.
Głośno.
Tymek. Tymek wychodzi.
Tymek, czas, Tymek, czas.
No wychodź. Tymek, wychodź.
Tymek na środek.
Czas na nasze
Gwiezdny.
Gwiezdny.
życzenia. Zdrowia, spokoju, świątecznego spełnienia. W rodzinnym gronie pełne ciepła i miłości. Uśmiechu od ucha i same radości.
Niech będzie kolorowo, tak jak w marzeniach, a piękne momenty zostaną na długo we wspomnieniach. A teraz zaśpiewajcie wszyscy razem z nami, niech sala się wypełni kolędy dźwiękami.
Mama, mama, mama.
Głośno śpiewamy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Głośno.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana, wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana.
Chwytamy się za rączki. Rączki podajemy sobie.
Kolega, kolega.
Olek.
Wesołych świąt!
No moi kochani, mimo że jest was tak malutko, ale wystąpiliście pięknie, niektórych to było tak słychać, że naprawdę ja myślę, że zasługujecie wszyscy na wielkie brawa. Bardzo, bardzo dziękujemy za występ. Ja w swoim imieniu wszystkich nauczycieli, pracowników przedszkola życzę Państwu zdrowych, spokojnych, ciepłych w sercu świąt. Śniegu pewnie nie będzie, ale ważne, żeby one były pełne miłości, pełne ciepła rodzinnego. I cóż, w nowym roku pomyślności wszelkiej, dużo, dużo zdrowia, pociechy i żebyście Państwo jak najwięcej czasu poświęcali dzieciom, bo to zawsze po to macie Państwo dzieci, żeby im poświęcać jak najwięcej czasu, a oni swoją miłość na pewno oddadzą. Także, a przede wszystkim zdrówka, zdrówka, bo grupka malutka, myślę, że w nowym roku już będzie dobrze, że będziecie zdrowi i na przykład na Dzień Babci dzieci wystąpią już całą grupą.
Już pokażę w całości występ, bo występ jest tak bardzo okrojony.
Ja niechcący byłam tutaj. <laughs>
Występ jest bardzo okrojony.
Wesołych świąt, szanowni Państwo.
Dziękujemy.
Brawa dla Was.